Wodzu wita w kolejnym epickim na kanale. Dzisiaj mamy Bus Simulator 21, Next Stop, chyba tak się nazywa tytuł pełny gry. I w tym tygodniu są dwie gry, słuchajcie. Pierwsza to jest ta, druga to jest Saga Skywalkerów, Lego. Ta druga też będzie ogrywana, pewnie za 2 dni ją zobaczycie. Słuchajcie, tutaj gra ma język polski, jak widzicie. I taka pierwsza ciekawostka na start, możecie napisać w komentarzu, bo zacząłem nagrywać w 2K. Czy wy widzicie różnicę, słuchajcie, w obrazie? Czy YouTube tak kompresuje, że nie ma żadnej różnicy? Jest w 2K nagrywane, więc jestem ciekawy waszego zdania, waszej opinii. No dobra, zacznijmy w to grać. Co jest jeszcze ważne, na Epiku macie do odebrania nie tylko tą grę, ale chyba 7 czy 8 chyba dodatków, słuchajcie, więc też przypiszcie sobie do konta, one są za darmo. No dobra, zacznijmy grać. Te symulatory mają dużo zwolenników, słuchajcie. Ja nie jestem, nie należę do nich. Ukraina tak być powinna, ale niech będzie. Samouczek włączony. No, te symulatory ogólnie to jest tak relaksujące, taka praca po pracy, słuchajcie. Tak jak Farming Simulator i tak dalej, tak Euro Truck Simulator, dużo jest tych symulatorów. I cieszą się sporym uznaniem.
Welcome back, everybody. What a fantastic morning. Now, don't touch that radio. I have some great news to announce.
Zobaczmy intro. Natomiast ja nie jestem zwolennikiem tych gier.
Today, a new company will take over public transport.
Nie gram w nie często. Ale są przyjemne.
Soon you'll see buses roaming our city day and night. This will make it easier to take in all the beauty Angel Shores has to offer. Are you looking for the best food in town? Check out the fantastic restaurants in Oakwood. In the evening, you can head over to West Oakwood and enjoy some sprawling nightlife. That's what I call an Oakwood double combi night. Food and party. Want to spend a nice day out in nature? Just head over to Gold Island for a hike or have a relaxed day at Silver Park.
To więcej za dnia jest tych ludzi niż w tej nocy.
It's the perfect spot to grab a good book and enjoy the silence. For a family day trip, head over to Arnold Park. There are rumors about sea lions living in the waterfront. <laughs> I've got to see that for myself. Also, if you're into seafood, you won't be disappointed. Talking about the sea, not a single cloud to be had in the coming weeks. So don't forget to check out the amazing beach of Sea View. Or if you'd rather spend the hot days on a shopping trip, head over to Pecunia and experience the impressive skyscrapers of the downtown area. These and many more wonderful places wait to be discovered, and thanks to the new transportation company, it'll be easier than ever to visit them.
No dobra.
I'm definitely excited to take the bus home today, but enough talk for now. Let's get to it.
Nie pamiętam, kiedy jechałem sam osobiście komunikacją miejską. Jestem za leniwy, wszędzie samochodem się poruszam. Nie jest to może zdrowe dla świata to, co ja robię.
Hi there! Over here!
Ale no trudno. Ja nie zrobiłem się takim, żeby było jasne. Bo zanim zobaczyliście rozgrywkę, ja zrobiłem awatara musiałem stworzyć. I zrobiłem zwykłego, najzwyczajnego kolesia. Co to jest? Co to jest za abominacja?
Hi, I'm Mira. It's so nice to meet you. I'm here to help you set up your transport business. I'm really excited to get started on this project. All right, first things first. As a bus company, we need a bus. And the great thing is, you get to choose it.
No bierzemy czarnego Merasia.
Take a look at these three buses.
No ja nie muszę się zastanawiać. Czarny Meraś.
Oh, great choice. And now for the best part. Take your seat at the wheel.
Uuu. Klakson, dawaj. Dobrze.
Oh, the feeling of a brand new bus. All settled and ready?
No, zgadza się, szczególnie Meraś.
Then start the engine.
Uruchom silnik, jak jest napisane, okna, klakson, zwalniacz. I wyświetli się co? Boże. I? 6 przez tych zapłonu i ja się trek. Okej, czyli jeszcze raz.
Doesn't that engine sound wonderful?
Ja nie słyszę tego silnika, tylko twoje ględzanie.
I love the sound. Don't forget to switch on the lights.
L. L. No. Mijania. 8, 9. A jak mam użyć przycisków? Słuchajcie, to jest tak. Pac. Pac.
Oh, and of course, release the parking brake.
Pac. Wolniej hamulec postojowy. Gdzie? Tu powinien być. No jest. Widzicie, jak się znam? Trzeciosobowy. Możesz też... No dobra, już zrobiłem, no. I co? Dlaczego nie mogę jechać?
Maybe first take a minute to get accustomed to the bus.
No nie wierzę.
Just drive around the building until you feel at ease.
Przetestuj go na dziedzińcu salonu. Wyjedź z salonu, by do... Co? No ale chciałbym wyjechać. No obroty mi skaczą, ale prędkość mi nie rośnie. O Jezu. Pewnie nie mogę jechać, bo mi te drzwi tu starczą otwarte. O ja, no co mam zrobić? Przed sprawdzeniem mapy, co? Drzwi zamknij. Tu na czerwono coś, pac. Możesz mi to zamknąć? Siema, mogę jechać? No. Zobaczcie. Meraś strąca pachołki. No dobra, dobra. Dobra, mam wyjechać stąd, to ja chcę wyjechać. No, umiem jeździć, no. Dobra, dziękuję. A tam z budką, co on tu komu tu sprzedaje? Co mam tu stanąć?
So you want this model, right?
Tak, chcę, tak.
Great. Let's just this bus marks the beginning of Angel Shore's new public transport system.
Super, to jeszcze nie macie, tak? Dobrze.
Time for our maiden voyage. The GPS will show you the way to the first stop.
Dobrze. No słuchajcie, to wam pokazuje samouczek, a nie właściwą grę. Wymuszenie pierwszeństwa już na starcie. Proszę bardzo, koszty naprawy. No jedź! Ciężarówka mnie trzyma, słuchajcie. Jedź do pierwszego przystanku. Trzeba pamiętać, to jest pierwszy przystanek? Tak? Nie. A wyglądało jak pierwszy przystanek. Że autobus zachodzi na siebie, nie? To jest duże gabarytowo. W tym roku trochę pojeździłem dłuższym pojazdem i naprawdę trzeba uważać przy wyprzedzaniu i tak dalej. Ja nie widzę, nie wiem, na jakim świetle wjechałem, bo się zagadałem z wami. Ale chyba miałem zielone. Nie! Czerwone i mandat. A, pierwszy! Chłopie, ja nie mam hamulców. Ty, dlaczego ten Mercedes nie hamuje? Jest tu ręczny? Ja nie wiem, do jakiego przystanku mam jechać. Dobra, jedź do pierwszego. Przejechanie na czerwonym, stłuczka. A, widzę pierwszy przystanek.
Oh, the first stop is coming up already. You see the markings?
Odejdź, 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 ja jeżdżę buspasem.
They show you the perfect parking position. Oh, and remember to use the indicator.
A po co oni machają?
Our first passengers.
Okej, pamiętaj o przyklęku?
Now you can open the doors.
A. Mogli wejść. Pasażerowie. Pac.
Welcome, everyone, to our maiden voyage.
Pac.
This is so great. I've never taken part in a maiden voyage.
See, our passengers are almost as excited as I am.
A, widzę kamerkę, jak wsiadają.
Make sure all passengers have boarded the bus.
Pac, pac.
Close the doors and we're good to go. Better indicate that you're leaving the stop.
Zakończ przyklęk. To na pewno się tak nie nazywa fachowo. Mam zielone!
You know how to handle stops.
To są tory tramwajowe.
Now on a schedule. A timer shows you the remaining time to the next stop.
Tak, wskaźnik czasu w zakorkowanym mieście.
Our reliable transit driver better be on time.
Dlaczego ty nie stajesz na każdym przystanku na trasie? Tu mam ustąp pierwszeństwa. Dobra, nie widzicie? Nie widzicie? Ale on zachodzi na siebie. Coś hitnąłem coś. Tu mam ustąp pierwszeństwa. No to dlaczego oni mnie puszczają? Aaaa! On strasznie słabo skręca. Coś jest tu nie tak. Nie czekajcie, bo ja chcę otworzyć drzwi, nie zmieniając widoku. Tam była instrukcja. Dobra, stajemy.
Well, there are a lot of passengers with us on our very first trip. There are actually more people than I invited.
Siema. Tu jest szóstka.
Seems like word got around. Isn't that great?
Poproszę, 6. Idealny, doskonały czas. Wszystko jest doskonale. Pięknie wsiadać, proszę. To trzeba byłoby zmienić szóstka, ale to jest, pokazuję wam tylko, więc... A zarabiam jakieś pieniądzory?
Oh, seems there's a passenger blocking the doors.
No nie wierzę.
Better ask him to step inside.
Ja bym mu nakopał najchętniej. Czemu ja muszę wysiąść? Nie byłbym dobrym kierowcą.
When I first came here, I didn't know about the right on red rule.
No i gra właściwa będzie tak samo wyglądać, więc tylko pokazuję wam samouczek, słuchajcie.
Just so you know, you can turn right at junctions, even if the traffic light is red.
No bo co tu może być innego?
Some states have allowed this for over 50 years now.
Nie wiem, może będą jakieś fabuły, słuchajcie. Boże.
Isn't that fascinating?
Ja cały czas coś hitam.
For the next stop, I asked a friend in a wheelchair to come along. That way, we can try out the ramp.
O, na wózku. No i na samouczku poznamy, podejrzewam absolutnie wszystko.
Just extend the ramp so Ash can board.
V. Wysuń rampę, G. Najpierw 6. Potem G. No 6. 6. Dziękuję. G. Dziękuję. Siadaj, chłopie.
Hi, Mira. Nice place you got here.
G.
Hi, Ash. It's good to see you. Thanks for joining us today.
6. 6.
Having a public transport system in our city will make getting around a whole lot easier.
That's great to hear.
No.
Enjoy the ride.
Co?
That's great to hear. Enjoy the ride.
A dlaczego mam stop at this bus stop?
I actually moved here for this project. Audrey and I are really liking it, especially the beach promenade.
Co ja mam za nimi stać teraz? Bo oni nie potrafią jechać? No właśnie i symulator, nie? I tu musi się trzymać do tego. Tylko że ja mam tu to jedź masz z pierwszeństwem, chłopie. Nie, nie, to nie jest gra dla mnie. Ja na drodze też jestem nerwowy. Jestem nerwowy, jak widzę, jak niektórzy jeżdżą. A trzeba... Dobra, czerwone, trudno. Będzie kara finansowa. A trzeba zaznaczyć, że ja osobiście robię bardzo dużo kilometrów, bo około 5000 kilometrów miesięcznie. Zdarza się. Da, grzywna, dobra. Zdarza się 2, 3, 5, 6, tak mniej nie robię.
There's one last thing we need to check.
I to po całej Polsce.
As a bus driver, you'll also be selling the tickets. Let's give it a try at the next stop.
Ale i też nie tylko. Ale nie jestem kierowcą zawodowym, żeby było jasne. Przykręg. I poczekajcie, szóstką otwiera obydwoje? Obydwoje teraz otwiera. Dlaczego nie otworzył wtedy? Dobra, i co? Pewnie ktoś bilet będzie chciał kupić. Pasażer prosi o bilet.
I'd like to buy a ticket, please.
Hey, Jackie, how are you?
No to...
Hi, Mira. I'm great.
Cześć.
Thanks for inviting me today.
Jaki chcesz bilet? Bilet normalny? Pac. Bilet normalny? Całodzienny. Pac. Drukuj. Dawaj hajs.
Maybe sure is an exciting thing to be part of.
And you're helping us take our first steps.
Dawaj hajs.
Thank you.
Otrzymane pieniądze. 6,20. Proszę bardzo. 2, 1, 50, 20, 10.
No ale chciałbym teraz wyłącz sprzedawanie, lewy kontrol. Albo tu powinienem kliknąć, co? To głupie, że nie mogłem. No dobra, oddal się. 3 teraz dawaj przykręg. To się głupio nazywa. 6. Jedne się zamykają, drugie się otwierają. 6. Jedziemy.
So, everything's going to plan. The next stop is already the last one.
Dobra, pokażę wam samouczek i gry wam nie będę psuł, chociaż pewnie tu za obsuciu. No dobra, zatrzymajmy się. Zatrzymajmy się, trzymajmy się. Aaaa! Jakie tu są słabe hamulce! Nie ma opcji, żeby w tych samochodach były takie słabe hamulce. Nie ma opcji. Najmniejszych szans nie ma. Hard braking. Ta, to ludzie by tam pospadali wszyscy.
All right, that's the last stop for today. Thank you all for riding with us. Hope to see you again soon.
A, powinienem kierunkowskaz uruchamiać, dobra.
Ash will need the ramp again to get off the bus.
Dobra, już ci robię rampę. Wysiadaj.
Thank you. Bye.
Bye, Ash. That was an amazing maiden voyage.
Obaj mi to.
Now, with all the passengers off, the official part of the maiden voyage is done.
Zobaczcie, patrzcie, zamyka jedne, a zamknął drugie też.
Just deliver the bus to the depot. That's where it's stored. You can also get yourself a coffee there, too.
No, bo się narobiłem dzisiaj? Słuchajcie, no, jak ktoś lubi symulatory, to gra jest przyjemna. No, grafika jest zła, powiedzmy sobie szczerze. Ten autobus w miarę wygląda. Przypominam, że to jest najwyższe możliwe ustawienia graficzne, więc możecie sobie zobaczyć. Ła! Zakręty też ma słabe. No mechanika słabo się nim jeździ, ale to nie o to chodzi w tych grach, słuchajcie. No więc trzeba się trzymać przepisów, to wszystkiego. Pewnie będą jakieś pościgi, pewnie jakieś wypadki, coś takiego. No słuchajcie, no jak do kogoś ma to trafić, to trafi. No taka jest prawda. Pewnie wąskie uliczki będą pewnie kombinowanie, pewne inne środki transportu. No to, co widzimy na co dzień w naszych miastach. Może tramwaj, chociaż tytuł nie wskazuje tej gry, żeby był tramwaj. Dobrze, że te drogi są bardzo szerokie. Będzie trzeba na pewno tankować.
Drive slowly to one of the doors.
No zobacz, jak ta kałuża wygląda, nie? No nie wierzę, no. Ale naprawdę, słuchajcie, on tak jakby płynął. No jedź, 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 jedź. Kierunkowskaz powinien uruchamiać, nie? <laughs> Za późno. Ja nie robię tego specjalnie, on po prostu tak długo koła prostuje, słuchajcie. On prostuje tak długo koła.
Now park the bus.
And we're done. Great.
P. Pac. Turn off light. A ja chcę do kabiny, ja sobie to zrobię ręcznie. Pac, pac, pac. Pac. Przełącznik, pac. Pac. Pac, pac. Nie. To raz wystarczy tylko. Pac. No, on wyłączył mi to. Otwórz drzwi.
My team and I will help you establish an awesome transport network to connect the whole city of Angel Shores.
No. Wynocha, świnie!
Ooh, nice bus. Sorry, I haven't introduced myself. I'm Steve, head of your bus depots.
Uuu, fajny bas. To jak podryw, ten tekst na podryw.
Buses.
You can leave the parking to Steve.
Mój zespół zajmie się twoim autobusem.
That was a good first day.
<laughs> Bez skojarzeń, proszę.
See you tomorrow.
<laughs> No dobra, ale nie chciałbym grać jakąś hipsterką w ogóle, nie? To jakiś dramat jest. Co to jest za...
Good morning. Ready for our next adventure? I've already prepared our first official route. The residents of Angel Shores are eager to see our new bus.
Zobaczcie, jak ona biega. Zaczekaj na przyjazd swojego autobusu, wejdź do autobusu.
There it is. You can take over anytime you want.
Odejdź do kierowcy, by przejąć autobus, dobra. Oddawaj mój autobus, wieśniaku! Ej, on ucieka mi! Złodziej!
Oh, a break? That's great.
Taking over buses is surely one of the perks of owning a transit company. This route connects the two districts, Highlander Park and St. Anthony. Let's drive the route. And don't forget what you learned yesterday. Try to be punctual.
Uuu, no i słuchajcie, mamy 17 minut i mógłbym teraz grać.
Remember I said, safety first. Mind the pedestrians and keep a close eye on the traffic.
Nie widać za kierownicą tego drugiego, nie? Zobaczcie. No ale o co ci chodzi? No, jest włączony silnik, jest? No był włączony. Drzwi są zamknięte, możesz jechać? Jakie drzwi? Ja nie widzę, nie? Czy są zamknięte, czy otwarte, nie? Chyba musi być do góry. Mogę już jechać? Przyklęk. A po co on robił przyklęk? Ja bym tu wskoczył do niego. Dobra, uruchamiam się. Zostań, stój! Dobrze jadę? Chyba dobrze, co? Czy jadę pod prąd? Nie wiem, miałem i tak na tą samą drogę wjechać, więc kij z nimi. Zostawiłem pasażera, bo tam był pierwszy przystanek. Dobra, słuchajcie, ale kończymy. Dobra, a mogę zrobić taki manewr? Patrzcie, pac, P, wysiadamy, C, otwieraj. Przejmij pojazd. A, już otworzył, dobra. Ja sobie wyjdę i nakopię.
Chdrz, chdrz. Chciałbym ich pobić trochę. Odejdź! A ty tutaj jest. Ej, ej, tam nikogo nie ma w środku. Ej, miasto zombie, patrzcie. No nie ma kierowcy. Nie jest. Przejechał mnie w ogóle. A jest choć jeden pasażer? Dobra, koniec tej zabawy, słuchajcie. No, jak ktoś lubi symulatory, to dobra gra, no. Jest trochę swobody, jak widzicie. A jak ktoś nie lubi tego typu gier, to tu się też nie odnajdzie. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym epickim już za 2 dni. Nara!